Witam, jestem Kacper, pracownik firmy Max-Speed. Mamy przed sobą taką stertę części. Ale mamy również dostęp do około 70 serwisówek. Do marek takich jak na przykład Audi, Mercedes, Skoda, czy na przykład DAF lub Scania. Jest tego naprawdę dużo. Weźmy sobie pierwszą z części. Będzie to przycisk Start-Stop, ale nie wiemy, do jakiego konkretnie modelu pasuje. I teraz tak, bierzemy sobie nasz telefon z aplikacją mobilną Max-Speed. Tutaj sobie podajemy nasz numer OEM 93500-G6000 i możemy sobie pytać naszą serwisówkę. Również ukaże się tutaj rysunek techniczny. Nie mamy niestety zdjęć, bo tutaj nie robiliśmy sobie, ale możemy sobie tutaj to zapisać. Przycisk Start Stop. I w zasadzie jest to gotowa aukcja. Możemy sobie teraz tutaj również jakieś zdjęcie zrobić, żeby nie było, że tego zdjęcia nie mamy. I możemy sobie taką aukcję teraz zapisać. Przejdźmy sobie do drugiego produktu. Nie wiem, może weźmiemy sobie ten zamek. Tutaj ma fajną nalepkę. W tym przypadku możemy sobie zeskanować do naszej aplikacji numer OEM. I tutaj odpytamy sobie naszą serwisówkę. Widzimy, że to pasuje do Kiwanga. I w zasadzie możemy sobie podać tutaj po polsku nasz tytuł naszej części. Zamek drzwi przód. Sugerowane kategorie, bo tutaj nam nie zrobiło. Możemy sobie tutaj, o, jeżeli nam nie znajdzie kategorii, możemy sobie na przykład na chwileczkę to usunąć, bo to i tak nam nie zniknie. I tutaj sobie wszystko akceptujemy i w zasadzie mamy gotową aukcję. Weźmy sobie kolejny przedmiot. To nawet nie wiem, do czego służy, jakiś moduł. Odpytamy sobie naszą serwisówką. Zaraz sobie tu podyktuję numer OEM. 5WA 919 298.
No tutaj już nam uzupełniło. Odpytujemy sobie naszą serwisówkę. Rysunek techniczny również się uzupełnił. Po tym, co tutaj jest napisane, bo to nie jest oczywiście finalne, możemy sobie zmienić tytuł i tak dalej. Moduł sterownik PDC. Już nam się uzupełniło bardzo fajnie. Możemy sobie, tutaj już kategoria się nam przypisała, więc w zasadzie mamy gotowy produkt, i który się tutaj utworzył i można go wystawić na Allegro, Otomoto, Ovoko bądź Recar. Weźmy sobie kolejną z części. Sam jestem ciekawy, co to jest za rura, do czego w ogóle pasuje. Odpytamy sobie nasz numer OEM, naszą serwisówkę. 1K0 145 838 AH. O, i mamy rysunek techniczny. Możemy sobie sprawdzić. I wnioskujemy, że to jest wąż rura intercoolera. Tutaj nam zmapowało z czujnikiem map, a jest faktycznie czujnik map. Więc w sumie mamy gotowy produkt do wystawienia. Widzicie, ile tu jest części? Normalnie by mi to zajęło cały dzień. A teraz mam czas, żeby się napić orężatki. A szef i tak płaci.